Garbata Panna pojawia się tylko wtedy, gdy jezioro jest gładkie jak szkło, a noc zbyt cicha, by była naturalna. Mieszkańcy okolicznych wiosek mówią, że jej postać wynurza się z mgły, jakby mgła była jej prawdziwym domem. Pochylona, z garbem przypominającym ciężar dawno minionych lat, porusza się tuż nad powierzchnią wody, nie zostawiając fal ani kręgów. Jej włosy, długie i mokre, spływają po ramionach jak martwe wodorosty, a twarz, choć ledwo widoczna, zawsze skierowana jest ku brzegu, jakby oczekiwała powrotu kogoś, kto nigdy nie wrócił. Ludzie wierzą, że Garbata Panna nie straszy bez powodu. Pojawia się tam, gdzie serca są niespokojne, gdzie ktoś niesie w sobie sekret, o którym nie potrafi mówić. Wtedy jej obecność staje się wyczuwalna, zimniejsze powietrze, spokojniejsze fale, nagły brak odgłosów nocy. Ci, którzy widzieli ją z bliska, twierdzą, że nie podąża za człowiekiem, jedynie patrzy, jakby chciała ostrzec, że jezioro pamięta każdy szept, każdy czyn, każde zagubione sumienie. A gdy zniknie, jezioro znów oddycha. Ale przez chwilę, bardzo krótką, można zobaczyć na wodzie ślad jej dłoni, jakby dotykała powierzchni, sprawdzając, czy noc pozostała wiernym strażnikiem jej tajemnic.